Organizacje pozarządowe warto, żeby były na takich imprezach, ponieważ to jest miejsce, gdzie można poznać fantastycznych ludzi, gdzie można poznać fantastyczne case'y, gdzie jest możliwość porozmawiania i wymiany interesujących myśli związanych właśnie z tworzeniem kampanii, z organizacjami, z mediami społecznościowymi. I to jest takie miejsce, gdzie warto być, żeby wiedzieć, co trzeba robić, żeby osiągnąć sukces. W mojej organizacji, czyli w kampanii dawca.pl, media społecznościowe są prowadzone przez jedną osobę, mnie. I tak jakoś wyszło, ale to ze względu na to, że żeby była komunikacja spójna, żeby to wszystko się trzymało, że tak powiem kolokwialnie, trochę kupy, to ważne jest, żeby była pewna koncepcja. Ze względu na to, że te media społecznościowe w jakiś sposób czuję, to zacząłem je obrabiać, zacząłem je tworzyć, zacząłem je spinać razem, korzystać z nowych narzędzi i to pozwoliło, że ta komunikacja w całej organizacji jest jedna, spójna i niesie się do przodu. Oczywiście bywam na różnych eventach, uczę się, rozmawiam z ludźmi, sprawdzam, co robią inne organizacje, nie tylko w Polsce, ale również za granicę. Uczę się od najlepszych, testuję też na swojej społeczności i to jest właśnie to, co pozwala się cały czas rozwijać i iść do przodu. Jeśli zacząć, to przede wszystkim od tego, co chcemy przekazać, w jaki sposób i do kogo komunikujemy, tak? To jest to przede wszystkim najważniejsze. I drugi temat, o którym się mniej mówi, ale to jest czuć to, co się robi. Bo jeśli nie ma pasji, jeśli się nie czuje tego tematu, jeśli się robi tylko dla zrobienia, to nie ma w tym sukcesu. Jeśli się ktoś czuje, zaangażuje mocno, odda to swoje serce na potrzeby tej idei, którą gdzieś tam promuje, którą się zajmuje, to wtedy widać to, że za tym przekazem idą emocje, a emocje pozwalają nieść się dalej. Kampania Nie Zabieram to tworzyła się od wielu, wielu lat. Już na samym początku w 2011 powstał pomysł, żeby właśnie w taki kontrowersyjny sposób poruszyć temat śmierci i pokazać, że umieramy i ratujemy nowe życie. Ale czekałem do tego momentu, kiedy dawca będzie na tyle bezpieczny, na tyle rozpoznawalny, będzie miał na tyle silną osobowość, że tak to określę, że będziemy mogli w stanie puścić trochę kontrowersyjne wideo, bo ono, nie oszukujmy się, jest w dosyć sposób szokujący, no bo bije serce, trup, w cudzysłowie oczywiście, oddaje to serce, więc no, to nie jest zwykła kampania mówiąca oddaj narząd, tak? I czekaliśmy do tego momentu. I ona ewoluowała w miarę czasu, upływu czasu, ale potem stwierdziliśmy, że trzeba usiąść, trzeba znaleźć ten odpowiedni moment. Usiedliśmy, stworzyliśmy scenariusz z firmą, Wytwórnią Filmów Kalina, pomyśleliśmy nad koncepcją, w jaki sposób ją dalej puścić, no i udało się, był sukces, prawda?
Ale to nie koniec. Na pewno coś będzie, kolejna odsłona kampanii Nie Zabieram, ale to już nie będę zdradzał. Ale to jest właśnie ten pomysł myślenia strategicznego i myślenia koncepcyjnego. Jeśli chcemy robić kampanię, to nie róbmy jednorazowej, tylko ciągnijmy ją przez dłuższy okres czasu, łączmy, twórzmy też taką, powiedzmy, historię tego całego, bo chyba najgorsze jest zrobić po prostu kampanię, która trwa tydzień, 2 tygodnie i o niej zapomnieć. Tak? Nie, trzeba tworzyć coś, co w społeczeństwie się też pojawi. Ta kampania Nie zabieram, zostawiam, zdecydowałem, to są te hasła, które chcemy cały czas przemycać do społeczeństwa.